Dobra, nie nagrywało mi się wcześniej. Ale dobra. Teraz można grać. Nie nagrywało mi się wcześniej, nie wiem dlaczego. Ale dobra, dzisiaj odcinek z Rainbow Friends dwójki. Bo jedynki nie udało mi się nagrać. Ja już w to osobiście mogę powiedzieć, że grałem. Bo to w sumie już trochę dawno wyszło. Ale mam nadzieję, że i tak wam się film spodoba. Ja chyba nic nie znajdę, bo już gościu tyle zebrał. Więc nie wiem, czekaj. Ale był jeden taki fajny błądzik, ale nie będę go teraz robił. Ach, dobra. Musimy znaleźć żarówkę, patrzcie. Dobra, green tam jest, będę musiał się schować, bo pewnie będzie tu szedł. Tu jest taki kącik. Najlepiej w kątach, w rogach gdzieś się chować przed greenem. Ale dobra. Gramy. Błagam, błagam, nie ruszaj się. Nie wiem, czy ja chcę tam przyjść. Wiesz co? Dobra. Chcę przyjść. Wiedziałem. Ale ja nie chcę ryzykować. Znaczy, w sumie nie wiem, czy to było ryzyko, ale dobra. Mam jedną żarówkę. To jeden plus. Jedyny plus. Dobra. Dobra. Trzeba iść po kolejne. Szkoda, że nie wiem, gdzie są. Dobra, ostatnie dwie pewnie ktoś się ma. Dobra, zebrałem.
O! Niebieski. Blue. Dobra. Tak więc niech wsadzą, bo bacon jeden zabrał i bacon nawalił. Co nam daje dwie. Więc teraz niech to tylko wsadzą, żeby powstał sygnał SOS. Ha! Bambik. Dobra. Jest! Zdejmujemy karton. Już się bałem. Dobra, ładnie. Coś tam jest. Co ty nie powiesz? Dobra. O, pięknie. Tak szczerze, nie lubię trochę tej rundy. Znaczy nie tej, tylko... Dobra, nie. Tą rundę lubię akurat. Ta jest jeszcze łatwa. Dobra. Gaśnij! Gaśnij! O, idzie. Idzie Teletubiś zielony. Mi się coś z klawiszem stało, muszę go mocno naciskać. Czekajcie, naprawię sobie klawisz. O! O!
Dobra, jest. Tylko... Dobra, jest. Mam. Teraz jest dobrze. Ech. A tak swoją drogą. Znaczy nie wiem, czy swoją. No, zapraszam na kanał Kuba It. Może... Dobra, dam go na końcu filmu. Kuba It Plus. Bardzo fajny kanał. Myślałem, że z kimś będę w to grał. <laughs> Dobra. O, gaśnica, jest! Błagam, niech nikt tego nie. Dobrze, że to Syjan robi. Aj, gaśnicę. Gaśnij, gaśnica. Gaśnij, gaśnicę. O, dwie gaśnice. Czekaj, ja to źle mówię? Niebieski wydaje odgłos, jakby wyszedł z toalety. Dobra. Ej, dobra. Tak będzie szybciej. Tylko trzy gaśnice. Szukamy więcej. A, może... Wiem, gdzie może być. Wiem, gdzie może być i może tam nikt nie zebrał. Przyleciałeś z kimś? Nie, bez nikogo. Myślałem, że będę miał kolegę. Tutaj może być jakaś.
Hello there.
Okej, ten odcinek będzie 20 ileś minutowy chyba. Dobra. Szukamy cukrów. Dobra. Tutaj na stówę musi coś być.
I schodzimy. Żartujesz sobie. Ale ja to nienawidzę, nie. A nie, ja się wrócę, zaraz wracam. Dobra. O, tu jeszcze idzie. Chcę zabrać wszystkie już. Chcę mieć to ze sobą.
Siema, Eniu.
5 i będą wtedy 7. I ostatnie 3. Jeden będzie u Purple. Drugi nie wiem gdzie i trzeci też nie wiem gdzie. Wiem! Może być w zamku Blue. Ale tu cyjan idzie. No, nie tutaj. Dobra. On lepszego miejsca nie mógł sobie znaleźć.
No tak było. Nie zmyślam.
Mam tyle cukrów, ale potrzebuję jeszcze jednego, który nie wiem gdzie jest. Jeśli on mnie teraz złapie, to przegrałem. Totalnie, bo patrzcie, mam 6, czyli brakuje jednego do 7. Właśnie. Bo będzie 9, jeśli to już. Błagam, podświetl się. Błagam, żeby był w zamku Blue lub na roller coasterze Orange'a. Jest. Zobaczmy, gdzie ten cukier. Ech. Najpierw roller coaster. To już wejdźmy tutaj do zamku Blue. Widziałem Cyjana chyba. I tak nie myliłem się. To Cyjan.
Dobra. Zobaczmy, czy jest gdzieś w zamku. Ech. Tutaj nie ma zamku, ale to jest jego część. Jest! Jest! Jest, widzowie! Mamy to. Teraz jedziemy to tylko tam dać. I ucieczka. Zaraz się widzimy. Wystraszyłem się tego syjonu. Dobra. Ty się wracaj, a ja idę was pokonać. Uff. Jest, widzowie. Ucieczka. Ucieczka. Spider-Man ucieka. Bierzemy ticket. Naciskam, żeby jakoś wziąć. A w ogóle dlaczego? Kurde. Dobra. To my czekamy. Widzowie, uciekamy stąd. Duszę się lekko. Nie wiem przez co. Takie spodniecenia chyba. Dobra, dawajcie, jedziemy. Ja w prawo zawsze wybieram. Oh. Oh. Nie da się spaść, ale my się przechylimy. Tu są lukisy. Exit.
Dobra. Siema. Ui. O, dobra, uciekamy, uciekamy. Ale kozackie. Może wolne, ale kozackie. Kozacka muzyczka. Ciekawe, czy tu się jak się przychylisz, to zginiesz. Nic za mną nie ma i tak. Będzie jeszcze różowy. No spełniaczek też. Uff. Już myślałem, że zginę. Dobra, teraz ucieczka. Boję się, że nie zdążymy, ale to teraz z ucieczką zdążymy. Szybko, szybko. Ucieczka. Szkoda, że się nie da biegać.
Jest! Dobra, wracamy do niego. Nie zostawimy cię tu samego. Rymowało się, dobra. Niara. Bye. Zniknął. Kozacko. Długo mi to trochę szło poza kamerą, ale dobra. Kozacko. Przeszliśmy to. Czwarty raz. U mnie czwarty raz. Ten, co sobie śpi. Gdzie jest Blue? Zaraz się spóźni. Czy coś w tym stylu. Czyli spóźnimy... Jeśli spóźnimy, to spóźnimy się do czego? Stanford. Z Gravity. Dobra. Nara, ja się z wami żegnam, widzowie, zostawiacie łapki w... Może 25 łapek w górę i tak jutro będzie następny odcinek, ale zostawcie tyle subskrypcji z dzwoneczkiem, a my się widzimy jutro. Nara.